Dzień dobry, cześć wszystkim, z tej strony Mikołaj i chciałbym, no, sorry za nos, bo trochę jakby katar mam i nic się jakby złego nie stało. Chciałbym ogłosić sprawy bieżące na temat no, tego, co się akurat nie stało. Czyli no trochę tam się parę rzeczy pozmieniało no, na, na YouTubie i na Instagramie, tyle tam się przygody działało wobec tego. Było tam dość ilość zdjęć na Instagramie, bo było dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo teraz dałem sobie do tyłu, bo były no te starsze wspomnienia, wspomnienia z moich zdjęć, które, które już które, które już odbywały się ca-, cały czas długo. No i od tego, od, od, od tego czasu e, nie, nie było aż tak wielu tych zdjęć. Już mam prawie tysiąc pięćset, pięćset dwadzieścia sześć postów i, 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 i to jest mega wybuchające. Jakby co, możecie we mnie tam zaobserwować co i jak, ale to jeszcze nie ta chwila. Czyli jakby e, czyli jakby się Instagram ukazał mi się, Instagram ukazał mi się e, dla mnie finałem, który się doczekały, którego się do, do, doczekało się w tym roku. E, I no i tyle zdjęć się nazbierało i tyle e, takich e, dłuższych wspomnień od tego czasu, kiedy miałem dziewiętnaście lat, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, a dwadzieścia jeden lat, lat, lat no już mam. I w tym roku kończę dwadzieścia dwa, więc już będę taki, taki stary jak, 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 jak z, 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 z resztą was. Więc się no, tego nie, nie obawiajcie. Jeśli, no, w sumie jakby Instagram jest taki wielki, że nie ten. A na Facebooku, a na Facebooku pojawiają, pojawiają się teraz już cytaty, bo też w sumie się tam też wręcz pokazywało się tam na oficjalnej stronie i jeszcze są ci inni, inni, inni użytkownicy Facebook, Facebooka, takich jak moi, no, moi znajomi, bo tam też no, ludzie mają różne oficjalne strony, strony i, i no, no jest, jest bliskich znajomych, rodzin i, no i tym wszystkich.
No i, no i, no i też mam szkołę grafiki komputer-, komputerowej, który, no, którego zacząłem w sumie od, no, od tamtego roku, bo skończyłem już pierwszy semestr, potem drugi, drugi skończyłem w tym roku i dostałem certyfikat ukończenia roku szkolnego. I, no i była impreza, w sensie zakończenia, bo to było, um, bo to była impreza, bo to była impreza, no, dla wszystkich studentów, absolwentów e, grafiki i, i to były prace przy, przy, przez nich wykonywane. Moich nie ma, więc e, ja tam e, moich zdjęć tam, no w sensie moich zdjęć czy filmie, czy tam pracę, pracę w ogóle nie robiłem dotychczas, tylko były strony internetowe, Figmy, Figma czy Illustrator, ale czasami tak bywa. No, Instagram to wiadomo, a, a na YouTubie na YouTubie wstawiłem jednego shorta, który jednego shorta z moich ulubionych piosenek, a, a niektóre to będą takie połączone filmy z dwudziestu, no, z no, dwugodzinowych, no, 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 w sensie dwu, no, dwuminutowe, dwuminutowe czy trzeciominutowe i jednominutowe i i od tego i, i po prostu się tym akurat chwalę, ale chwalę tym, tymi piosenkami, no, że no, z, zacząłem pisać. Ale także, no, także jestem z tego mega dumny, jakby z tego mega dumny i i no i większość czasu no, staram się, może nie staram się, trochę się pomyliłem i, i od czasu, kiedy już tyle, kiedy już się to, no, te, tyle pozmieniało w tych social, social mediach, to już może, to, to, to już okaże się dobrym cyklem waszego społeczeństwa i waszego, yy, ży, waszego życia. Yy, życia, bo Boże, życia. I także, i także stanie, staniecie się popularnymi gwiazdami. Dziękuję za yy, różnych obserw-, moich obserwowanych świat gwiazd.
League of, League of Legends, Pixar, Lion King, Lion Guard i, i no i, i wybitnych twórców Facebooka i, i także też brawa dla nich. No i brawa, brawa też dla mnie, bo e, też e, sporo e, postów e, było, no, e, cytat e, profilowych zdjęć we, we, we mnie i, i może to, te, i może to, te, to trafić do, do, do waszego budżetu i, i dobrego wsparcia, no, wsparcia kogo bardziej szanujecie i, i kochacie. Dziękuję wam bardzo serdecznie i mam nadzieję, że filmik, filmik będzie dla was korzystniejszy. Cześć.